W tym wideo opowiem o tym, jak możemy osiągać większą efektywność, zarówno swoją, jak i w zespole, dzięki zrozumieniu koncepcji twórca versus menadżer. I problem, jaki chcemy dzisiaj rozwiązać w tym wideo, to jest po pierwsze brak efektywności albo niska efektywność, zarówno nasza własna, co jest na pewno frustrujące, jak i w zespole, co jest bardzo szkodliwe dla całej organizacji. I również chciałbym rozwiązać taki ból, który ja nazywam kalendarzową frustracją, czyli to jest sytuacja, w której albo ktoś wrzuca ci spotkanie, którego ty nie potrzebujesz, nie chcesz albo nie rozumiesz i to spotkanie w konsekwencji rozbija cały twój dzień, albo przynajmniej połowę twojego dnia, będę o tym mówił. Albo z drugiej strony ty chcesz się z kimś spotkać, bo masz ważny temat, chcesz coś ważnego załatwić, a ktoś wiecznie nie ma czasu wtedy, kiedy ty chcesz, kiedy ty masz ten czas i chciałbyś to spotkanie zrobić, bo wiesz, że temat jest pilny. Więc to jest tak zwana kalendarzowa frustracja. I dlaczego warto tego posłuchać, tego wideo? Dlatego, że zainspirowało mnie głównie artykuł Paula Grahama, to jest twórca założyciel jednego z największych, jeśli nie największego inkubatora przedsiębiorczości na świecie i z ramienia tego, czy z ich stajni wyszły takie firmy jak Airbnb, jak Dropbox, jak Stripe, ale też 3000 innych startupów. No więc ten człowiek wie coś o zarządzaniu i o dużych zespołach, a ja to chcę złożyć, jakby połączyć z moimi doświadczeniami. Od kilkunastu lat zarządzam zespołami, w tym momencie to jest 20 osób, więc też wiem jakby co działa, nie działa, przynajmniej w naszym przypadku, w tej polskiej rzeczywistości małych firm. Więc chciałbym to połączyć tak, żeby była z tego wartość. I plan na dzisiaj jest taki, że opowiem o tych dwóch rolach, jakie są. Każdy z nas jest albo w jednej, albo w drugiej roli. Te role się przenikają, każdy ma jakąś tam wiodącą rolę i problem wynikający właśnie z przecinania się tych dwóch ról. Co się stanie, kiedy te dwie role się spotykają w firmie lub w naszym życiu, kiedy musimy się przepinać między tymi rzeczami. No i oczywiście jak rozwiązać ten problem, żeby być właśnie bardziej efektywnym, żeby więcej wyciągać z dnia, z tygodnia, miesiąca, roku, no i całego naszego życia czy całej kariery. Więc mamy dwie role. Pierwsza rola to jest menedżer, to jest osoba, która zarządza, to jest osoba, która ma za zadanie udrażniać firmie procesy, sprawiać, że wszystko idzie lepiej, łączyć zespoły, więc taka osoba pracuje w krótkich blokach czasowych bardzo często, bo ona ma się z kimś spotkać, ma podjąć decyzję albo przekazać informację gdzieś tam na innym spotkaniu, zebrać dane, przekazać. I taka osoba idzie od spotkania do spotkania. Oczywiście, jeśli to jest cały jej etat i to jest taki kierownik, taki menedżer w większych firmach w szczególności, to często te osoby po prostu są od spotkania do spotkania. To jest ich rola i bardzo ważna rola, żeby zbierać informacje i przekazywać je dalej, udrażniać, podejmować decyzje. Więc krótkie bloki czasowe to jest charakterystyka dla tych osób. Natomiast z drugiej strony druga rola to jest maker, czyli osoba twórca, budowniczy, osoba, która tworzy, która ma rozwiązywać jakiś wielki problem.
I ta osoba potrzebuje znowu długich bloków czasowych. Nie da się niczego wielkiego stworzyć w godzinę, więc jeśli trzeba, programista musi napisać jakiś kod, jakąś aplikację, to nie zrobi niczego sensownego w godzinę. On w godzinę to się nie zdąży nawet rozgrzać, przemyśleć tego tematu, więc krótki blok czasowy dla niego po prostu nie działa, nie będzie efektywny. I jeśli chodzi o makera, o twórcę, to jego największym marzeniem jest cały dzień bez żadnych spotkań, bez niczego. Są dni, kiedy nawet nie musi jeść, bo jest w stanie flow i po prostu chce tworzyć. On jest rozliczany i z tego, że coś wytworzy. Wytworzenie czegoś, rozwiązanie dużego problemu wymaga czasu i ten czas po prostu musi być. Musi być długi blok czasowy. I oczywiście każdy z nas jest po części jednym i drugim, czyli może jesteś, twoja wiodąca rola to jest menedżer, masz zespół, komunikujesz się z innymi menedżerami, z szefami i tak dalej. I może to jest twoja wiodąca rola, ale też od czasu do czasu na pewno musisz coś zrobić, w sensie przygotować jakąś prezentację, jakiś plan i tak dalej. To też wymaga od ciebie tych dłuższych bloków czasowych. Może jesteś głównie makerem, czyli wytwarzasz jakieś, może jesteś programistą właśnie, może jesteś projektantem, może jesteś właścicielem i potrzebujesz po prostu tworzyć produkty albo tworzyć strategie marketingowe, albo reklamy i tak dalej. To są rzeczy, które wymagają właśnie tych dłuższych bloków czasowych. Natomiast każdy z nas ma po części i to, i to. Czasem mamy spotkania, czasem musimy coś zrobić. I teraz pokażę może na ekranie, jak wygląda kalendarz tych poszczególnych, tych dwóch ról. To jest kalendarz pierwszy z lewej strony, to jest kalendarz menedżera. Czyli powiedzmy, że pracujemy od 9 do 18. Najpierw mamy maile, jakaś bieżączka, zanim tam kawa, zanim się to wszystko pozaczyna i potem od 10 zaczynają się spotkania. Mamy dwa spotkania, potem nie ma nic, nie wiem, nie było zaplanowane albo coś wypadło w ostatniej chwili, mamy wolne i dla menedżera, który nie ma jakby żadnego dużego projektu teraz na głowie, to jest jakby czas, który on może wykorzystać. I on w tym czasie chętnie stworzy kolejne spotkanie, bo on pamięta, że coś tam jeszcze, coś jest do zrobienia, w sensie nie on musi zrobić, ale on potrzebuje na przykład jakiejś informacji, więc on bardzo chętnie tutaj wrzuci spotkanie, bo on tak naprawdę nie ma tutaj co robić, zawsze ma, wiadomo, bieżączkę, maile i tak dalej, ale on chciałby to maksymalnie efektywnie wykorzystać, nie sztuka cały dzień siedzieć na mailach. Więc ma jeden blok, ale ogólnie pracuje sobie w takich krótkich, krótkich blokach, powiedzmy godzinnych, półgodzinnych. Mamy obiad jakiś, telefon zaplanowany, jakąś konferencję, no i kolejne spotkanie i znowu ma blok wolny i zamyka sobie dzień, powiedzmy, znowu mailami. To jest przykładowy dzień z życia menedżera.
Znowu twórca, czy budowniczy, czy maker, jakkolwiek nie nazwać, on ma zupełnie inną charakterystykę pracy, inny charakter pracy, w związku z tym jego dzień może wyglądać w ten sposób, może być zaplanowany rano, przychodzę i od razu cisnę 4 godziny, tworzę coś, na przykład muszę stworzyć koncepcję produktu, więc 4 godziny blokuję. Potem będzie obiad, prawdopodobnie w większości tak jest przynajmniej u mnie, nie planuję obiadu nawet dokładnie, bo chcę zjeść wtedy, kiedy zamknę jakiś temat albo kiedy jestem głodny naprawdę i już nie mogę myśleć bez tego, więc to może nawet nie być zaplanowane. I potem ma drugi blok czasowy, znowu 3 godziny, on się nie przepina na nic innego, wraca, jest pojedzony i może sobie znowu podziałać, no i zamyka dzień jakimiś tam powiedzmy bieżączką, czyli maile, komunikacja, to co każdy pracownik ma gdzieś tam na swoim talerzu i musi to robić. I tak naprawdę idealny dzień dla właśnie takiego makera to jest dzień, w którym nie mamy nic. Ja też uwielbiam takie dni, kiedy zawsze jest coś do zrobienia, coś dużego do zrobienia. Ja uwielbiam tworzyć, więc ja się lepiej odnajduję po tej prawej stronie właśnie. I najlepszy dzień, najbardziej wiem, że będzie najbardziej efektywny, kiedy mam zero innych tematów. Wiem, że mam jakiś jeden priorytet, nad którym pracuję i tylko to mnie interesuje w tym dniu. Oczywiście kiedyś tam pewnie zjem, jeśli nie poszczę w tym dniu, to kiedyś sobie pewnie zjem. Może pod koniec dnia już będę, nie wiem, tak zmęczony albo coś faktycznie ważnego się wydarzy i będę musiał coś zrobić, ale ja tego nie planuję, w związku z tym od rana mnie to nie obciąża. To jest bardzo ważne, żeby od czasu do czasu móc sobie pozwolić na takie dni. Mówimy tutaj znowu o makerach, bo oni są wtedy najbardziej wydajni. I to jest właśnie pokazana w tych kalendarzach ta różnica między tymi dwoma różnymi rolami. No i teraz kiedy występuje problem? Problem występuje wtedy, kiedy te osoby muszą się przeciąć, muszą się spotkać, porozmawiać i tak dalej. No bo to jest naturalne, bo i z czego wynika ten problem? Z tego, że dla menedżera koszt kolejnego spotkania jest znikomy. On ma po prostu wolny slot czasowy, on sobie tam zrobi spotkanie i dla niego to jest produktywne. On zrobił to, co chciał, udrożnił kolejny proces. Jesteśmy do przodu. Więc koszt jest żaden, wręcz można czasem powiedzieć zerowy. Po prostu poświęcił czas, ale to jest jego praca. Natomiast dla makera, dla twórcy, to samo jedno spotkanie. On rujnuje mu często cały dzień albo pół dnia. W zależności od tego, kiedy to spotkanie jest, a jeśli to spotkanie jest wcześnie rano, to może mu zrujnować cały dzień. Jeśli to spotkanie przecina któryś z jego bloków czasowych, to mu rujnuje cały ten blok czasowy i potencjalnie to, co jest później. Jeśli to spotkanie jest po południu, no to jest najmniejsza szkodliwość tego, bo pierwszy blok czasowy mógł zrobić i potem dopiero ten drugi jest powiedzmy przecięty w połowie i I jest to szkodliwe, ale oczywiście mniej. Teraz z czego wynika ta szkodliwość? Wynika to właśnie z charakteru pracy, czyli niczego dużego nie możemy zrobić. Jeśli mamy jakiś problem do rozwiązania, coś do zaprojektowania, to nie jesteśmy w stanie tego zrobić w godzinę. Musimy usiąść, wgryźć się, zacząć myśleć, przestawić jakby całe te procesory nasze na myślenie nad jednym tematem i to zajmuje. Wejście w stan flow zajmuje czasem godzinę, półtorej, żeby się naprawdę rozpędzić. Jeśli my po tej półtorej godzinie musimy przerwać, no to jest jakby dla naszej wydajności oczywiście bardzo, bardzo szkodliwe, wręcz katastrofalne, jeśli tak miałoby wyglądać każdy dzień. To się wydaje, że pracujemy tą godzinę, ale to wszystko idzie praktycznie do kosza, bo my znowu musimy potem zacząć w dużej mierze od nowa. Nie każdy projekt tak wygląda, ale jest bardzo wiele z mojego doświadczenia takich właśnie projektów czy zadań, które wymagają od nas spokoju 3, 4, 5 godzin, najlepiej całego dnia. Więc szkodliwe jest to, że jest oczekiwanie też na spotkanie, czyli jeśli nawet o 12 mam spotkanie i teoretycznie mogę sobie od rana pracować, czyli powiedzmy od 7 do tej 12 mam ileś godzin, 5-6 godzin, mogę sobie pracować, to jest super, ale sam fakt, że ja wiem, że muszę być na 12, czyli ja nie mogę się zapomnieć w tej pracy, ja muszę o tym myśleć, że patrzeć co chwilkę na zegarek, to jest szkodliwe, bo to zajmuje nam jakąś część naszego procesora. Więc to jest jedna rzecz. Dwa, czyli to oczekiwanie, to, że musimy zdążyć, że gdzieś tam to z tyłu głowy mamy. Menedżer, który się przepina, on po prostu co godzinę zmienia spotkanie w skrajnym przypadku. Więc dla niego nieważne, jakby co tam jest, on ma to zaplanowane, on to zrobi, pójdzie i to zrobi. A dla właśnie twórcy to jest zupełnie inna historia, jemu gdzieś to jest to jakiś ciężar w głowie. Być może trzeba się przygotować, przemyśleć, co to będzie na tym spotkaniu, jakieś myśli w stylu będzie to dobre spotkanie, niedobre, będą czegoś ode mnie chcieli, może dostanę jakąś naganę, nikt nie wie, tak? Więc to jest jakiś koszt takiego oczekiwania i myślenia, co tam będzie. Może trzeba się przygotować jakieś, nie wiem, slajdy, materiały i tak dalej. To jest koszt czasowy oczywiście i to jest jakby potrzebne, ale musimy pamiętać o tym koszcie, więc to wpływa na ten blok przed. Jeśli przetniemy blok, na przykład spotkanie jest o 10 i ktoś pracuje od 9 do 10, no to nic nie zrobi realnego. Potem ma spotkanie i potem ma, nie wiem, godzinę, dwie na przykład do obiadu, jeśli taki ma zwyczaj. Więc to jest jakby całe przedpołudnie jest można powiedzieć, zrujnowane. Samo spotkanie też zmienia tryb pracy, z takiej głębokiej pracy nad jednym problemem na tryb reaktywny, na różne bodźce. Nie wiem, nie każde spotkanie jest miłe, rozwiązujemy jakiś inny problem, spotykamy ludzi, których czasem nie lubimy w dużych firmach i to jest koszt, więc jakby zmieniamy się na tryb reaktywny, na różne bodźce i trzeba o tym pamiętać. No i rozerwanie tego długiego bloku czasowego na dwie małe części, na przykład po 2 godziny, powoduje, że te dwie małe części będą dużo mniej efektywne niż 4 godziny w jednym bloku.
Więc o tym musimy pamiętać. I teraz rozwiązanie jest, można powiedzieć, dwutorowo można do tego podejść. Z jednej strony, jak sobie rozwiązujemy dużą część tego problemu, ustawiając sobie odpowiednio dzień pracy, czyli jeśli jesteśmy tym makerem właśnie, tym twórcą, to jest ta pierwsza część jest dla Ciebie, lub jeśli jesteśmy jednoosobową działalnością i po prostu nie mamy zespołu, nie ma tych spotkań, to świetnie, ale nadal mamy rzeczy na naszej głowie, ponieważ jesteśmy sami, więc mamy klientów do obsługi pewnie, mamy jakieś tam tematy finansowo-księgowe do przynajmniej skoordynowania, mamy jakąś bieżączkę, komunikację i tak dalej, jakieś drobne tematy, które trzeba po prostu zrobić. I wtedy bardzo ważna jest ta nasza organizacja dnia i najlepsze, co możesz zrobić dla siebie, to jest zablokować w kalendarzu pierwsze dwie minimum, a najlepiej minimum 3-4 godziny, optymalnie więcej, jeśli możesz, czyli na przykład od 7 do 11 czy od 7 do 12 po prostu wstań i jak zaczynasz pracę, to absolutnie niczego innego nie rób, tylko zacznij pracować nad jednym projektem, który jest dla Ciebie najważniejszy. Zawsze jest jeden taki, który, więc jeśli nie wiesz, który to jest, to pomyśl o tym najpierw, a potem zaatakuj ten temat. I nie przepinaj się na inny projekt w swojej głowie. Powinien być tylko jeden priorytet, aż go skończysz. Jeśli to jest stworzenie nowego produktu, to aż go skończysz. Jeśli to jest zatrudnienie nowej osoby, to aż go skończysz. Więc jakikolwiek to jest projekt, jeśli to jest, nie wiem, skodowanie jakiejś strony, no to aż go skończysz. Każdy dzień zaczynasz właśnie od tego jednego elementu, cała reszta dzieje się potem, czyli wszystko inne spotkania, pożary nie interesują Cię, najlepiej sobie wyłączyć telefon i po prostu nie angażować się w nic innego, zablokować kalendarz, nikt Ci do tego kalendarza nic wtedy nie wrzuci, wszelka komunikacja, wszelka bieżączka, rozliczenia, wszystko jest potem. Czyli dobra zasada też jest, którą warto sobie i w firmie, i w ogóle nawet jak jesteśmy sami, żadnych spotkań, żadnych telefonów przed 12. Nikt się nie obrazi, bo cały czas mamy drugą połowę dnia. Natomiast to powoduje, że oddzielamy tą pracę głęboką od tych wszystkich drobnych rzeczy, które też są czasem potrzebne. Więc zablokuj kalendarz. Mi bardzo pomagają 3 poranne zasady, które sobie wtłaczam do głowy. Pierwsza z nich to jest, że nie dotykam telefonu, dopóki nie skończę porannej rutyny, jeśli ją robię. Nie dotykam komputera ani telefonu, czyli nie wchodzę w żaden inny tryb, a często pracuję w ten sposób, że nie mam żadnej porannej rutyny, tylko po prostu wstaję, <clears throat> poranna toaleta <clears throat> i praca. Czyli tam nie ma żadnej porannej rutyny i tutaj kluczowe jest, żeby nie dotykać telefonu. Telefon jest tak, jak go wieczorem zostawiam, tak gdzieś sobie leży i mnie to nie interesuje. Nie patrzę, nie sprawdzam, nie ma internetu, nie ma żadnych powiadomień.
Nie ma dystrakcji. Więc wtedy wchodzę, otwieram komputer, tam jest otwarty, już przygotowany wczoraj plik, nad którym pracuję, czy jakiś dokument, cokolwiek i tyle. I od razu działam. Czyli to jest pierwsza zasada. Druga zasada to jest, żeby bieżączka, wszystkie te takie drobne tematy miały swoje miejsce w kalendarzu. Jeśli muszą być, to muszą być po południu i nie robimy tego wcześniej, czyli nie, a sprawdzę maila, zobaczę, czy coś tam nie ma. Nie. Na to jest czas powiedzmy o 16, wtedy wchodzę, wtedy robię to. Ponieważ masz czas tylko do 16, chciałbyś pewnie skończyć pracę w jakimś określonym czasie, a nie siedzieć do końca, to też będzie cię goniło, będziesz szybciej podejmował decyzję. Do kosza odpisać, ale szybciej odpisać, nie myśleć tak długo, po prostu nie wszystko wymaga myślenia, szczególnie w bieżączce. I trzecia zasada, również święta, jeśli będzie dla ciebie święta, to zobaczysz efektywność. Nie dotykam niczego, co niezwiązanego z pracą, czyli YouTube dla rozrywki, social media, jeśli ktoś lubi, tego typu rzeczy, serwisy informacyjne. Nie istnieją inwestycje, patrzenie jak tam Bitcoin, jak tam jakieś akcje, które może masz. Nie interesuje cię to do momentu, kiedy skończysz pracę. To bardzo to oddziela te dwie rzeczy, tą sferę prywatną od zawodowej i nie wprawia nas w tryb reaktywny. Nie stresujemy się tym, o, nie, coś poszło do góry albo na dół, albo coś się wydarzyło na świecie. Nie interesuje nas to, bo prawie na pewno nic z tym nie możesz zrobić, więc i pewnie nie chcesz nawet z tym nic zrobić, więc po prostu sobie tego nie wtłaczamy. Te trzy zasady pomagają, a jeśli chodzi o zasady firmowe, które w kontekście tych menedżerów i makerów pomagają, to jest dla menedżera ważne jest, żeby on zrozumiał, jeśli zarządzasz menedżerami albo jesteś nim, to bardzo ważne, żeby zrozumieć realny koszt spotkania dla twórcy. Jaki jest realny koszt? Czyli jeśli wiesz dobrze, że jemu to rozwali pół dnia albo może cały dzień, no to z punktu widzenia twojej organizacji, jako firmy, jako całości, to nie jest dobre, jeśli my mu zniszczymy, na przykład programiście, ten dzień. Więc albo tego nie róbmy, po prostu nie róbmy spotkań, które nie są potrzebne, albo zróbmy je jak najpóźniej, czyli po południu, a na pewno nie przed 12. A jeśli już robimy te spotkania, no to upewnijmy się, że one są naprawdę wartościowe, że jest jakaś agenda, że wiemy, co chcemy zrobić, są krótkie, konkretne i nie marnujemy czasu x osób, które tam są. Jak pomnożymy sobie stawkę godzinową każdej z tych osób, to trzeba powiedzieć, jaki jest koszt tej pracy, jakby tej godziny. To nie jest tylko twoja godzina, ale też na przykład 5 innych osób. To są często grube tysiące złotych, które po prostu wyrzucamy, jeśli to jest słabe spotkanie. A druga rzecz, no musimy pamiętać, że komuś być może zrujnowaliśmy ten dzień, więc jeśli to jest warte tego, to robimy to spotkanie i wiadomo, najważniejsza rzecz najpierw. Jeśli to jest priorytet, to jasne, jeśli się pali w firmie, no to trzeba to robić, ale najczęściej się nie pali, więc zrozummy koszt dla tych właśnie twórców i szanujmy go. No a dla twórców Jeśli już to się wydarzyło, jeśli już ktoś Ci wrzucił to spotkanie, nawet po południu, to i wiesz, że to już rozbiło cały ten Twój blok popołudniowy, że już tam nic wielkiego nie osiągniesz, to przyjmij to po prostu jako fakt, okej, taki jest dzień i zgromadź w tym dniu wszystko, co jest właśnie takie poszatkowane, czyli może jakieś inne spotkanie trzeba zrobić, może jakiś telefon, może jakaś administracyjna praca, jakaś komunikacja bieżączka i tak dalej. Każdy z nas ma tego trochę, więc wtedy, jeśli wiesz, że i tak już rozbity jest dzień, to po prostu wykorzystajmy ten dzień na te takie drobne rzeczy, tylko po to, żeby jutrzejszy dzień był cały wolny dla Ciebie. I to będzie Twoja nagroda. Dzisiaj straciłeś pół dnia, dobra, ale ogarnąłem sobie rzeczy i jutro i pojutrze na przykład będę miał całe dni wolne. I to jest to, co pewnie każdy twórca, jeśli myślisz podobnie jak ja, masz podobnie jak ja, to uwielbiasz. Takie długie sloty czasowe, kiedy nikt nic nie ma, nikogo nie ma w kalendarzu żadnego projektu. Więc jeśli już coś jest zrujnowane, to <clears throat> wykorzystajmy to, żeby to dzisiaj ponieść koszt, a jutro odebrać sobie z tego nagrodę. Tyle odnośnie tych dwóch ról, które mamy w sobie, ale też w firmie są różne role i jak tym zarządzać, żeby to było efektywne, bo myślę, że warto, żebyśmy jako firmy, jako jednostki osiągali jak najwięcej. Tyle ode mnie, dzięki za wysłuchanie i do zobaczenia w kolejnym wideo. Cześć!